Parkingi muszą być inteligentne, muszą się stać inteligentne, ponieważ trzydzieści osiem procent miasta to jest parking. Problem polega na tym, że to jest tak gigantyczna przestrzeń, że w takim mieście jak na przykład Wrocław to jest szesnaście, sześćset dwanaście tysięcy miejsc parkingowych, które kompletnie nie są włączone w system miasta. W Singapurze to jest sto procent miejsc parkingowych, sto procent miejsc, gdzie w ogóle można trzymać auto. Ale auto i trzymanie miejsca parkingowego to nie jest tylko miejsce parkingowe, to nie jest parking, to jest przestrzeń, którą można by wykorzystać na przykład dla smart mobility. Jesteśmy właśnie technologią i innowacją, która jeszcze nie była możliwa trzy lata temu, zmienić to wszystko, dać ludziom narzędzie, właścicielom nieruchomości, zarządcom nieruchomości, wspólnotom i miastom do tego, żeby razem mieć tak zwaną sytuację win-win-win, gdzie wygrywa miasto, wygrywa zarządca i wygrywa kierowca. Wybudowanie miejsca parkingowego, znaczy punktu ładowania na miejscu parkingowym, który jest na ulicy, to jest koszt od dwunastu do kilkuset tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o zbudowanie punktu ładowania w parkingu podziemnym lub takim, który nazywany jest off-street, to jest koszt od sześciuset złotych do dwóch tysięcy dziewięciuset złotych. To już jest pierwsza ogromna różnica. Ale nie ma tej całego sustainability, tej ekologii, bez interesu osób zaangażowanych.
This is actually how it looks like.
Co my robimy?
This is a server here.
My dajemy zarobić właśnie nawet tobie, każdej innej osobie.
Uh, this is actually the processor.
Możesz po prostu zainstalować punkt, nawet jak nie masz auta, szerować go z innymi i zarabiać po prostu na tym.
We have designed a, a water circuit. The water arrives cold, gets out uh, warm.
To jest, wydałoby się takie proste, nikt tego wcześniej nie zrobił. My właśnie wymyśliliśmy całą technologię, która uspra-, umożliwia rezerwację, możliwość wjazdu, możliwość wynajęcia, podpisania cyfrowej umowy, wszystkie te rzeczy, które są tak niezbędne, żeby umożliwić rozwój tej elektromobilności.
We have a lot of patents on this. We actually are one of the most uh, in this area. We yeah. I try to shout, but uh, this is a competition.